Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Mam nadzieję, że pamiętacie steampunkową wieżę zegarową od Pantasy, bo naprawdę Wam się podobała i pytaliście, czy będzie więcej. A więcej oznacza steampunkowy dworzec. A steampunkowy dworzec jest jeszcze większy, jest w jeszcze większym pudle i mam nadzieję, że dostarczy jeszcze więcej frajdy. Pudełko prezentuje się następująco. Jest naprawdę solidnych rozmiarów. W środku znajdziemy dworzec, w środku znajdziemy również lokomotywę i jeszcze więcej chromowanych elementów. Nie tylko złotych, ale również srebrnych. No i też tam jest trochę elementów, które mają się obracać, które będziemy wprawiać w ruch, więc już za chwilę będziecie mogli zobaczyć, jak to wszystko się prezentuje. Ale zanim to zobaczycie, to ja muszę teraz udać się w jakieś wygodne miejsce, poświęcić parę godzin na to, żeby przygotować ten zestaw, a on zaraz wjedzie tutaj na moją obracarkę. Wy go będziecie mogli zobaczyć z każdej strony, a potem zapoznamy się z nim z każdej strony i zobaczycie nawet najdrobniejsze szczegóły. Przynajmniej mam taką nadzieję. No to co, lecimy. Muszę Wam powiedzieć, że dawno nie miałem w swoich rękach zestawu klocków, który miałby w sobie tak wiele detali, które warto byłoby zobaczyć, że żałowałbym, że nie pokażę Wam go przez dobrą, nie wiem, godzinę. Tutaj naprawdę jest tyle drobnych detali, tyle jakichś takich fikuśnych rozwiązań, nad którymi można się rozpływać i kurczę, chciałbym Wam to wszystko pokazać tak centymetr po centymetrze, no tylko że się nie da, chcąc nie chcąc, to jest po prostu absolutnie niemożliwe. Zaraz zobaczycie te wszystkie najważniejsze elementy, zobaczycie przede wszystkim bardzo fajną funkcję, bo teraz cały ten budynek dworca jest dość szeroki, a ja pokażę Wam, jak dwoma ruchami spowodować, że on będzie zdecydowanie węższy. I teraz uwaga, będzie sztuczka. Trzymam tutaj, raz i dwa, raz i dwa. I cyk, budynek od razu staje się węższy, a Was zapraszam na zwiedzanie. Jeśli oglądaliście recenzję steampunkowej wieży, pamiętacie, że tam mieliśmy nakręcany mechanizm. Tutaj z kolei też mamy zegar, tylko że ten działa nieco inaczej. Ja kręcę wskazówkami, no i kręci się ten element, który najczęściej jest tarczą hamulcową w motocyklu. Tutaj z kolei po prostu robi nam za fragment takiego ozdobnika. No i zobaczcie, że mamy tutaj obrotowe drzwi, które są naprawdę ładnie ozdobione i możemy dzięki temu wejść na teren dworca. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda i niezależnie którym elementem kręcimy, to wszystko bardzo płynnie działa. Takich innych steampunkowych rozwiązań jest więcej, bo te wszystkie koła zębate są tutaj naprawdę liczne. Mamy bardzo dużo jakichś takich ozdobników, nie wszystkie z nich się ruszają, ba, nawet powiedziałbym, że większość się nie rusza, no ale jeśli zobaczycie, ile jest tutaj chromowanych elementów, tych złotych, bo srebrny raczej postawiono tutaj na taki klasyczny, powiedziałbym, srebrny mydlany, którego ja raczej fanem nie jestem, no ale ten chromowany złoty wygląda naprawdę niesamowicie. I są tutaj też takie detale, jak na przykład choćby drobne nadruki, które pojawiają się tutaj naprawdę bardzo licznie. No dobra, jeśli chcemy sobie mocniej pokręcić, mamy tutaj naprawdę wiele elementów, które sobie możemy poobracać, ale jeśli chcecie pooglądać to wszystko w szczególe, no to cyk, przesuwamy sobie jeden z elementów i możemy zobaczyć, co tutaj nam serwują, bo są tutaj różnej maści takie wózki kawowe, jest ta cała część do obsługi, tylko tutaj chcę podchodzić do tego delikatnie, bo to jest po prostu fragment takiej, że się tak wyrażę, stałej ekspozycji. Zobaczcie, jaki mamy tutaj piękny ekspres do kawy. Mamy oczywiście tutaj też dzbanek do kawy przelewowej. Tu znajdziemy kasę, no i naprawdę ładnie mieniące się złote elementy. Ja jestem w tym wszystkim rozkochany, bo muszę przyznać, że naprawdę to wszystko jest wysokiej jakości. Jeśli zastanawiacie się, jak dają sobie radę zestawy z Pantasy, to właśnie tak jak tutaj widzicie. Cyk, chcecie sprawdzić rozkład jazdy, chcecie kupić bilety, oczywiście tutaj też jest kasa biletowa, mamy różnej maści przejścia. No i żeby nie było, może zajrzyjmy sobie też nieco wyżej, bo tutaj rzeczywiście dzieje się jeszcze więcej. Tu znajduje się takie naprawdę niepozorne pomieszczenie, no bo zobaczcie, mamy trochę aparatury, a kiedy kręcimy, to tam z tyłu właśnie wszystko nam pracuje. I żeby nie było, zerknijcie sobie też na szczyt tej wieży, bo mamy tutaj takie wykończenie znowu pełne tych złotych, chromowanych elementów. A teraz mogę Was zaprosić na dworzec od strony wewnętrznej. Ale żeby pooglądać budynek od tej strony, muszę na chwilę zdemontować lokomotywę, jak i wagon. No to tak, najpierw muszę sobie to odczepić z tej strony, teraz muszę je zdjąć z torów, które są bardzo nietypowo umieszczone na górze. Trochę mi to przypomina taką kolejkę na Gubałówkę, gdyby oczywiście była steampunkowa. No i tutaj też znajdziemy trochę wyposażenia. Mamy jakiś taki wózek z bagażami. Jest jedna torba, druga, tutaj znajdziemy też jakiś nadruk, no i możemy też zobaczyć, jak sam dworzec prezentuje się od wewnątrz. Może troszeczkę zmienimy kadr, żeby to wszystko nam się ładnie wyostrzyło. Są oczywiście ławeczki, tutaj też możecie zobaczyć tą budkę z biletami. Tu z kolei jest jeszcze też kawiarnia, którą wcześniej Wam pokazywałem i od tej strony doskonale to widać. No a jeśli chodzi o te nasze O te nasze... Gdzie to było wpięte? Tutaj to było wpięte. O te nasze fragmenty pociągu. O, obrócił mi się jeden z rewolwerów. No to tutaj też dominuje naturalnie kolor złoty oraz srebrny. Oczywiście tutaj moglibyśmy sobie pomieszać jakieś figurki. W zestawie ich nie znajdziecie. No ale jeśli chcecie dodać nieco życia do tego zestawu, to jak najbardziej możecie to zrobić. Tylko też uważajcie, bo niektóre elementy są dość delikatne. Pamiętajcie, że to nie jest zestaw do bawienia się, tylko zestaw kolekcjonerski do postawienia na półce. Cyk, opuszczamy sobie wejście i możemy już zagęścić wagon figurkami. No to teraz jeszcze zerknijcie na lokomotywę. Ta naprawdę wygląda niesamowicie dobrze, bo jeśli chodzi o zabudowanie, robi wrażenie niesamowite. Mamy tutaj jakieś pokrętła, mamy tutaj też jakiś taki element, który wprawia silnik w ruch. To jest takie naprawdę potężne V10. Gdyby to przeszczepić do jakiegoś dużego samochodu z serii Technik, jak najbardziej idealnie by pasował. Pojawiają się tutaj też nadruki, mamy nawet nazwę lokomotywy, jest to Pantasy 85007. Dość konkretny model, wysoki numer, że się tak wyrażę, ale naprawdę, jeśli chodzi o wygląd, mnie jak najbardziej to przekonuje, robi to robotę. Szkoda, że tutaj tylko tak nie mogę namierzyć jakiegoś miejsca na figurkę, ale najwidoczniej nie jest tutaj potrzebny żaden człowiek, który będzie ten pojazd prowadził. W takim razie cyk, spinamy, no i już można wyruszać w podróż. Jeśli lubicie niecodzienne, bardzo nietypowe konstrukcje z klocków, to steampunkowy dworzec przypadnie Wam do gustu. Pamiętajcie o tym, że naprawdę model w niektórych miejscach jest delikatny, z tego względu, że to nie jest model, który ma przetrwać testy wytrzymałościowe na rękach dzieci. To ma być po prostu model, który wywołuje efekt wow i w moim odczuciu tak jest. Tutaj naprawdę jest wiele miejsc, gdzie można coś sobie poobracać, pokręcić. Niekoniecznie wszystkie te obracane elementy wprawiają inne w ruch, ale naprawdę robi to robotę. I zastanawiam się, jakby to wyglądało, gdyby do tego zestawu zrobić jakieś takie rozszerzenie z dużym torowiskiem, żeby ten pociąg mógł się rozpędzić, żeby on w ogóle był, nie wiem, nakręcany. Wow, no chyba troszeczkę mnie poniosło, ale naprawdę dawałoby to radę. No i ja muszę powiedzieć, że tak jak wieża bardzo mi się podobała, tak dworzec wraz z tym steampunkowym pociągiem spowodował może nie jakiś bardzo długotrwały, ale mimo wszystko opad szczęki. Wygląda to fantastycznie i tylko żałuję, że w tym zestawie nie ma figurek. Dawajcie znać, co wy sądzicie o tym zestawie i czy gdybyście mieli wybór, to wybralibyście dworzec wraz z pociągiem, czy jednak steampunkową wieżę. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!